tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Mam wniosek o przerwę techniczną, w czasie której mikrofony przy siedziskach tutaj posłów partii rządzącej i ministrów zostaną włączone i sygnał zostanie udostępniony w sieci. A w dalszej kolejności wnoszę o to, żeby udostępnić również zawartość tabletów sejmowych, a w dalszej kolejności również telefonów osobistych posłów. Jestem urzeczony argumentacją państwa posłów z PiS-u w sprawie ustawy Prawo komunikacji elektronicznej, że uczciwy człowiek nie ma się czego obawiać, nie ma nic do ukrycia, więc no jeśli kto ma dać ten przykład, jeśli nie wy? No chyba takich 230 uczciwych jak tutaj to nie znajdziemy już w Polsce. Więc jeśli chcecie czymś obywateli przekonać, żeby poparli tę ustawę, to myślę, że jedynie własnym przykładem. Także proszę o to, żebyście stanęli na wysokości zadania i pokazali, że nie macie naprawdę nic do ukrycia.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.